Dzięki kontroli rodzicielskiej możesz ograniczyć dostęp do programów przeznaczonych jedynie dla określonej grupy wiekowej. Oto jak działa ta funkcja. Naciśnij przycisk menu na pilocie Horizon, by otworzyć menu główne. Używaj przycisków ze strzałkami, aby przejść do menu Narzędzia. Wybierz z menu opcję Kontrola rodzicielska i naciśnij OK. Wpisz swój czterocyfrowy kod PIN. Standardowy kod to 40 i potwierdź, naciskając OK. Następnie wybierz opcję Klasyfikacja wiekowa i naciśnij OK. Teraz wybierz ograniczenie wiekowe i potwierdź przyciskiem OK. Możesz wybrać dowolny wiek od 3 do 18 lat. Zablokowany zostanie każdy program sklasyfikowany jako nieodpowiedni dla osób w podanym wieku lub młodszych, o ile klasyfikacja wiekowa będzie udostępniona przez nadawcę programu. Oglądanie programu będzie możliwe po podaniu kodu PIN. W dowolnej chwili możesz zmienić ustawienia kontroli rodzicielskiej. Programów przeznaczonych jedynie dla określonej grupy wiekowej. Oto jak działa ta funkcja. Naciśnij przycisk menu na pilocie Horizon, by otworzyć menu główne. Dzięki kontroli rodzicielskiej możesz ograniczyć dostęp do OK. Teraz wybierz ograniczenie wiekowe i potwierdź przyciskiem OK. Możesz wybrać dowolny wiek od 3 do 18 lat. Zablokowany cyfrowy kod PIN. Standardowy kod to 40 i potwierdź, naciskając OK. Następnie wybierz opcję Klasyfikacja wiekowa i naciśnij Używaj przycisków ze strzałkami, aby przejść do menu Narzędzia. Wybierz z menu opcję Kontrola rodzicielska i naciśnij OK. Wpisz swój czterocyfrowy